Hej, szczęść Boże, witajcie. Bardzo pozdrawiam wszystkie siostry i zapraszam na kolejny odcinek. Teraz chcę Wam powiedzieć o tym, jak bardzo jesteście utalentowane, obdarowane, ale jednocześnie, że to jest związane z naszym grzechem. To jest niezwykłe, jak Pan Bóg przez to, że nas kocha, pragnie nas wszystkim obdarzać i mówi: wszystko moje do ciebie należy. I że bardzo często jakoś tak potrafimy się uwikłać w tym naszym myśleniu, że myślimy, że to wszystko, ten cały świat, to życie w tym świecie, że to nie dla nas, że my mamy tylko jakiś taki maleńki kawałek, z którego możemy korzystać. A bardzo trudno nam tak uwierzyć, tak zaufać Panu Bogu, żeby to wszystko, co jest w tym świecie, wziąć za swoje. A taka jest prawda. Pan Bóg mówi bardzo konkretnie: wszystko moje jest Twoje. Weź po prostu to, co ja mam dla Ciebie. Weź moje dziedzictwo. Bądź moim synem, bądź moją córką. Prawda? Jako siostra zakonna bardzo konkretnie. Bądź moją córką i weź moje dziedzictwo. Weź też za to wszystko odpowiedzialność, jakbyś była córką, a nie jakbyś była niewolnicą czy najemnicą. I o co chodzi? O to, że diabłu to się bardzo nie podoba i że chce nas kusić. I nie kusi nas przypadkowo, tylko kusi bardzo konkretnie nas w tej kwestii, która jest dla Pana Boga najważniejsza. Kusi nas przede wszystkim do tego, żebyśmy nie myśleli o sobie jako o dzieciach Bożych i tym samym o dziedzicach. Ale też bardzo konkretnie, tak jak widzimy, że kusi Pana Jezusa do bardzo konkretnych rzeczy. Mówi, jeśli jesteś Synem Bożym, to wtedy zrób to. Bardzo często my tak chyba w sercu słyszymy. Ja, jak rozmawiam z siostrami, bardzo często o tym słyszę, że jeżeli jesteś siostrą zakonną, to powinnaś to i tamto. A tak naprawdę tu jest bardzo ważne zdanie papieża Franciszka. Bóg nie wymaga od ciebie niczego, czego by ci wcześniej nie dał, a jednocześnie czego ty byś wcześniej nie wzięła. Dlatego zaczyna się wszystko od przyjęcia darów Bożych, a potem następują pokusy, że to wszystko nie jest twoje, że to się tobie nie należy, albo właśnie jak masz takie czy inne konkretne dary, żebyś nimi nie posługiwała. Czy to dary, które wynikają z charyzmatu twojego zgromadzenia, czy to twoje osobiste dary. Dlatego bardzo często grzechy nasze, które popełniamy, wcale nie są jakimś popełnianiem takich czy innych złych rzeczy, tylko zaniedbywaniem tych darów, tych talentów, które Pan Bóg w nas złożył.
Bardzo serdecznie was namawiam do tego, siostry, żebyście się przyjrzały, jak Pan Bóg was pięknie obdarował, jak dał wam bardzo konkretne rzeczy, bardzo konkretnie was wyposażył według tego charyzmatu, w którym żyjecie i według waszego osobistego charyzmatu. I po co? Żebyście szły i żebyście służyły jak najlepiej możecie tymi darami, które otrzymałyście. Natomiast grzechem jest nie używanie tych darów i nie służenie nimi innym, tak jakby tego chciał Pan Bóg, tak jakby tego chciał nasz Ojciec, który daje nam wszystko i mówi, to wszystko jest dla was, niczego nie zatrzymuję dla siebie. Wszystko dla was z miłości i wszystko dla was dla miłości, abyśmy szli z tą miłością i byśmy innym służyli. Nie dajmy się zwieść, ale najpierw patrzmy, jakie mamy dary, a później ich strzeżmy. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkie siostry, kłaniam się nisko i do zobaczenia w następnym odcinku.